Dzień dobry, moi kochani. Witam Was serdecznie w poniedziałek. Mamy dzisiaj szósty dzień września 2021 roku. Wibracja dzisiejszego dnia to dwójeczka. No i to jest taka energia, która na pewno sprzyja współpracy. Gdzieś tam łatwiej wchodzimy w relacje. Jesteśmy być może bardziej tolerancyjni, bardziej wrażliwi czy uczuciowi, ale tak może też nie do końca, ponieważ Księżyc przebywa w znaku Panny i myślę, że to spowoduje, że jednak bardziej na sucho będziemy do wszystkiego podchodzić, tak? Te emocje gdzieś tam zostaną troszeczkę zepchnięte na dalszy plan. W energii Księżyca w Pannie raczej należałoby unikać dyskusji, bo gdzieś tam będziemy się czepiać szczegółów, będziemy bardzo krytyczni, będziemy bardzo analityczni, zaraz wyłapiemy, jak ktoś jakieś popełni choćby drobne niedociągnięcie w tym, co mówi, tak, zaraz to wyłapiemy, zaraz, zaraz wypunktujemy, no i łatwo wtedy taka dyskusja może przerodzić się w sprzeczkę, więc na to uważajcie. Na pewno dwójka wzmaga pamięć, wzmaga naszą wyobraźnię, no, po części można powiedzieć też wzmaga cierpliwość. Natomiast, no tak jak mówię, w tej energii Panny, kiedy jesteśmy bardzo szczegółowi, analityczni, no nie wiem, jak z tą cierpliwością będzie. Owszem, Panna jest cierpliwa, ale w innym znaczeniu tego słowa. No więc, moi kochani, energia taka troszkę znowu mieszana, jak to bardzo często bywa, prawda? No i patrzmy zatem na karty. Moi drodzy, baranek ma dzisiaj kartę wisielca, czyli należałoby być może spojrzeć na sytuację, w której się znajdujesz, drogi baranie, z jakiegoś innego punktu widzenia. Być może należałoby zweryfikować troszeczkę swoje poglądy, jakieś swoje stare wzory czy przyzwyczajenia, bo bardzo możliwe, że sytuacja się zmieniła i tak jak mówię, należałoby coś zweryfikować, nie trzymać się tych starych naszych przyzwyczajeń, spróbować troszeczkę inaczej, z innego punktu. Myślę, że wtedy o wiele więcej jesteście w stanie dojrzeć i być może też zrozumieć, tak? Bo możecie mieć takie poczucie, że wy mówicie, jak to się mówi, o niebie, a ktoś o chlebie, tak? Czyli zupełne niezrozumienie może zapanować zarówno z twojej strony, jak i z innych. To znaczy możesz ty być odbierany tak, że w ogóle nie wiadomo, o czym ty mówisz i ty możesz odbierać też tak innych, że to w ogóle jakby jest dyskusja o dwóch kompletnie odmiennych rzeczach. Więc dlatego mówię, należałoby spojrzeć na sprawę z innej strony, bo bardzo możliwe, że jesteś w błędzie, tak? Z drugiej strony jest to też takie poczucie, że nie udaje się nic, że zatrzymuję się, nie mogę iść do przodu, że świat blokuje moje plany, rzuca mi kłody pod nogi, tak? Więc Myślę, że to wszystko właśnie z tego wynika. Należy na rzeczy spojrzeć z innego punktu i wtedy bardzo możliwe, że no, rozświetli Ci się wszystko w Twoich oczach. Byczek, moi kochani, karta zwycięstwa, sukcesu, wygranej w każdej dziedzinie, tak? Obojętne, co dla Ciebie dzisiaj będzie ważne. Czy to będzie kwestia zawodowa w pracy, może to być awans, może to być premia, docenienie, pochwalenie gdzieś tam na forum, może to być poczucie takiego powodzenia w sprawach prywatnych, czy nawet tam powiedzmy partnerskich, czy też poczucie stabilizacji, osiągnięcie jakiegoś takiego właśnie pułapu, kiedy czujemy się bardzo dobrze. Możemy odczuć też sympatię znajomych naszych, tak, osób nam bliskich, okażą nam jakoś to, że nas cenią, że nas lubią i tak dalej. Generalnie szczęśliwe, optymistyczne sytuacje, wiadomości i tak dalej, i tak dalej. Więc no bardzo pozytywna karta, do której naprawdę niczego przypiąć nie można. Niestety bliźniak już tak pozytywnej energii nie ma. U bliźniaka, moi kochani, koniec złudzeń, tak? Koniec złudzeń, którymi gdzieś tam się do jakiegoś punktu być może karmiłeś, tak? Już teraz wiesz, że coś tam się jednak dzieje, że to, co ci się gdzieś wydawało, być może z tyłu głowy było jakieś takie wrażenie, że coś nie gra. No to niestety jest prawda. To nie jest tylko obawa, jakaś wątpliwość, tylko niestety te wątpliwości, obawy okazują się prawdziwe. No trudna, niewygodna sytuacja, serce boli, łzy się leją, tak? Jesteś rozżalony, rozczarowany, drogi bliźniaku, po prostu cierpisz. Myślę, że no dobrze byłoby w jakikolwiek sposób nad tą energią zapanować, żeby się z niej jak najszybciej wyrwać. Raczek, moi kochani, no też nie najlepsze samopoczucie, tak? Tutaj jest z kolei piątka pucharów, która mówi o takim smutku, rozpaczaniu, to jest taki płacz nad rozlanym mlekiem, tak? Coś się już stało i to się nie odstanie, tak? I jak gdyby patrzenie ciągle w ten punkt, gdzie jest to coś złego, no nie daje nam nic. Należałoby się przyjrzeć z innego punktu widzenia znowuż, czyli szklanka nie jest do połowy pusta, szklanka jest do połowy pełna, drogi raku. I przyjrzyj się i skoncentruj swoją uwagę właśnie na tej pełnej części. I wtedy być może to przygnębienie, ten smutek, czy ta depresja wręcz, no może minie, a przynajmniej łatwiej będzie sobie jakoś z nią uporać się. To jest karta brama, więc warto właśnie zadziałać, jakąś decyzję podjąć taką, że przechodzę przez tą bramę i jutro będzie lepsze, tak? Więc to jest takie zamknięcie i otworzenie nowego etapu, ale pod warunkiem, że właśnie odetniemy to, co było złego, to jest nasza przeszłość, jakaś lekcja, jakieś doświadczenie, a my teraz idziemy już w inną stronę, w coś nowego.
Moi kochani, lew, tak? Lew ma ósemkę mieczy, czyli to są takie ograniczenia, to jest taka klatka mentalna. Właściwie to wszystko się dzieje na poziomie umysłu, tak? To nie jest ograniczenie, że jesteś zniewolony gdzieś i nie możesz się wyrwać. To jest raczej właśnie takie myślenie. To są myśli, które wracają jak bumerang, tak? Nieustannie. Nie można się od nich oderwać. Wydaje ci się, że to jest sytuacja bez wyjścia. Ona wcale taka tragiczna nie jest. Natomiast trzeba zadziałać, trzeba podjąć decyzję, trzeba się ruszyć, zadecydować, że wyrywam się z tego zaklętego kręgu, nie będę się więcej kręcić w kółko, nie będę bezradny, tak? Bo to często też jest taka karta, która mówi właśnie o takiej wyuczonej bezradności, kiedy my nic nie robiąc czekamy, że ktoś przyjdzie, coś zrobi, podejmie za nas decyzję, a tak naprawdę to wszystko jest w naszych rękach i to my, no właściwie ty, drogi lwie, powinieneś tu działać i te decyzje podejmować. No więc myślę, że wiadomo, o co chodzi, wiadomo, co zrobić. Nie pozwól sobie na to zniewolenie. Waga, moi kochani, waga, Boże, przepraszam, pannę przeleciałam, <laughs> panna, moi kochani. Więc panna ma dziesiątkę buław. Moi drodzy, no przeciążenie, tak, przepracowanie. Być może, droga panno, bierzesz na swoje barki zbyt dużo, zbyt wielki ciężar, zbyt dużo trudności, jakichś przeszkód, wszystko na twojej głowie, wszystko sama ogarniasz. Jesteś odpowiedzialna za wiele rzeczy. Pomimo tego, że naprawdę kto jak kto, ale ty masz ogromną samodyscyplinę, to jednak te problemy no, przerastają cię, tak? Wydaje ci się już, że są nie do pokonania. Natomiast myślę, że tu jest kwestia tylko wyciągnięcia takich troszeczkę wniosków z tego, co się dzieje, ustalenia priorytetów, co jest ważniejsze, co najpierw, co teraz, co może poczekać, co może w ogóle ktoś inny zrobić, co można oddelegować gdzieś tam, a co może w ogóle zostać pominięte, bo przecież takie rzeczy też są, które można po prostu pominąć i świat się nie zawali. No więc, droga panno, być może ten księżyc dzisiaj w Twoim znaku pomoże Ci w tym, aby takie właśnie decyzje podjąć i jakoś lepiej sobie z tym przeciążeniem radzić, bo w przeciwnym wypadku po prostu padniesz, w którymś momencie padniesz. No i waga, którą już tu przywołałam wcześniej. No moja droga wago, no u Ciebie dzisiaj czwóreczka pucharów, czyli no takie troszkę marudzenie, tak, znudzenie, niezadowolenie, może jakiś smutek, może jakaś tęsknota za kimś, troszkę handra. No w każdym bądź razie coś się tam w środku kłębi, nie umiesz sobie z tym poradzić. Nie widzisz plusów tego, co cię otacza. Nie widzisz, nie umiesz się cieszyć codziennością, małymi rzeczami, drobiazgami. Nie doceniasz tego, co masz. Natomiast no myślę, że masz wiele i należałoby temu właśnie się przyjrzeć i z wdzięcznością na to popatrzeć, że tyle darów jednak masz, więc doceń to.
To jest też taki moment, kiedy być może czekasz, droga Wago, na to, że coś lepszego do Ciebie przyjdzie. No, w pewnych określonych sytuacjach tak, zgadzam się z tym, należy poczekać, nie brać byle czego, niech przyjdzie to lepsze, tak? Lepsze rzeczy, właściwe rzeczy dla Ciebie. Ale nie wolno w tym czasie zawieszać życia na haku. Należy żyć. Należy żyć, należy cieszyć się codziennością, drobiazgami, a dodatkowo no, mieć tą świadomość, że ja tam oczekuję, okej, oczekuję na coś dobrego, bo to do mnie przyjdzie, ale tak jak mówię, nie zawieszam życia na haku. No i skorpion, moi drodzy, a skorpion, no cóż, no trzeba iść naprzód, tak? Nie bój się nowego, drogi skorpionie. Jeżeli tutaj coś rozpoczynasz i właściwie jeszcze nie wiadomo, jaki będzie efekt, można powiedzieć, miej zaufanie. Myślę, że masz siłę, masz talenty, masz wiele, wiele możliwości i należałoby tylko te talenty, tą twoją siłę po prostu wykorzystać. Duża kreatywność, duże poczucie takiego chęci komunikacji, tak, ze światem, z ludźmi wokół, bystry umysł, to takie na pewno dzisiaj będziesz mieć poczucie i takie rzeczy będą Ci towarzyszyć. No i moi kochani, strzelec, a strzelec ma dzisiaj dziewiątkę pucharów, czyli no cóż, ciesz się, drogi strzelcu, życiem, baw się, spotykaj się z ludźmi, tak? To jest taka właśnie karta, która jest jakby można powiedzieć przeciwieństwem czwórki, tak? Tej, którą miała Waga. Czyli tutaj doceniamy te drobiazgi życia codziennego, potrafimy cieszyć się ze szczegółów, potrafimy doceniać, potrafimy się radować i tak lekko, radośnie w takiej właśnie atmosferze spędź czas z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi, idź na randkę, jeżeli tak cię gdzieś tam coś porywa, tak, jeżeli na przykład pojawi się jakiś adorator, a dlaczego nie iść na randkę jak najbardziej, nie blokuj się, nie zamykaj, nie noś maski też, tak, tylko właśnie korzystaj z tego życia, odważ się i po prostu z wielką radością i uśmiechem na twarzy korzystaj z tego wszystkiego, co los daje. U koziorożca, no cóż, bardzo możliwe, że coś nagłego się wydarzy, tak? To jest karta, która mówi o tym, że na przykład mamy jakieś tam plany, tymczasem, nie wiem, zadzwoni telefon i wszystkie nasze plany no, legną w gruzy, tak? Bo jakaś totalna zmiana sytuacji. Telefon, SMS, niespodziewane odwiedziny, ktoś przychodzi, no i wszystko się odmienia, tak jak mówię, o 180 stopni. To może być planowanie podróży, to może być podróż, z tym, że podróż taka raczej niedaleka. Oderwij się od codzienności. Jeżeli masz taką okazję, oderwij się, rób coś, co ci sprawia przyjemność.
No, zdobywaj też nowe doświadczenia, tak? No bo rycerz to jest ten, który bierze wszystko, co do niego przychodzi, jak najbardziej tak. I myślę, że dzięki temu będziesz czuł po prostu, że żyjesz. Natomiast gdyby to było tak, że to ty, drogi koziorożcu, wpadasz w energię tego rycerza, to no, nie traktuj lekko ludzi czy życia, w sensie takiego. Chodzi mi o to, żeby w stosunku do ludzi nie być takim jakimś nazbyt lekkim i nie doceniać ludzi, którzy są wokół ciebie, tak? Że na zasadzie, że dobra, dziś jesteś, jutro cię nie ma, bo to nie jest fajna energia, no i też mam nadzieję, że nie dopadnie taka energia ciebie w drugą stronę. No i wodniczek. Na wodniczek w swojej własnej energii, bo królowa mieczy to przecież karta wodnika, no więc moi kochani, wy we własnej energii plany, strategia, coś obmyślacie, jeżeli oczywiście to wy w tej energii będziecie, tak? To jest kobieta ceniąca wolność, inteligentna, bardzo analityczna, która mówi prawdę, która potrafi też tą prawdę wysnuć z wielu zdań, tak? Ona na pewno na kłamstwo jest wyczulona i momentalnie to kłamstwo gdzieś tam wyczuje, że jeżeli ktoś by coś tam próbował pokręcić. Natomiast no jest też spostrzegawcza, no jest analityczna, krytyczna, więc z nią jakoś tak rozmawia się dobrze, o ile rozmawia się szczerze, tak? Bo jeżeli nie jesteście, czy nie, ktoś nie jest szczery tutaj wobec wodnika, to no szybko poczuje, że wodnik wie, na czym stoi w tym momencie. Z drugiej strony, gdybyś potrzebował, drogi wodniku, jakiejś porady, na przykład specjalisty, nie wiem, prawnika, lekarza i tak dalej, i tak dalej, to dzisiaj jest dobry dzień, aby zwrócić się w tym celu do kobiety. Ona Ci dzisiaj dobrze doradzi. No i została nam rybka, a rybka ma dzisiaj króla buław, czyli karta, cóż, powodzenia, poprawy sytuacji, jeżeli było jakoś tam różnie, powiem tak. To są takie momenty w życiu, kiedy możemy bardzo dużo osiągnąć. Nawet rzeczy, takie trudności, które gdzieś tam od jakiegoś czasu odkładamy, że nie dzisiaj, nie teraz, nie mam siły, nie mam ochoty, nie dam rady i tak dalej, i tak dalej, to dzisiaj jest ten dzień, że się z tym bez problemu uporasz. Po prostu pstryknięcie palca i wszystko po kolei udaje się zrealizować. Pamiętaj tylko o tym, aby nie krzywdzić innych, tak? Bo buławowy to czasem tak trochę leci jak słoń w składzie porcelany i zapomina, że jednak inni ludzie mają uczucia, mają jakieś swoje marzenia, swoje słabe punkty i tak dalej. Więc jeżeli idziesz takim przebojem przez dzisiejszy dzień, to uważaj, żeby innych nie krzywdzić. Na pewno To jest też duże poczucie wolności, niezależności. No więc dla Ciebie, rybko, bardzo fajna energia, bo myślę, że Ty nieczęsto się z nią stykasz. Natomiast w drugą stronę może to być tak, że przed Tobą, rybo, stanie taki bardzo ognisty, bardzo przystojny, bardzo pociągający, namiętny mężczyzna. No, tak też mogłoby się zdarzyć. Dobrze, moi kochani, to tyle na dzisiaj. No i teraz jeszcze sobie zrobimy króciutki rozkład urodzinowy dla osób urodzonych 6 września, czyli dzisiaj obchodzących urodziny. A więc, moi kochani, wszystkiego co najlepsze dla Was. No i zobaczymy, co karty chcą Wam powiedzieć. Moi drodzy, no generalnie karty pokazują, że wokół Ciebie harmonia, spokój, tak, taki wręcz troszeczkę może wiać nudą. I gdyby tak było rzeczywiście, że wpadasz tak troszeczkę w takie właśnie słodkie nic nie robienie, to karty Cię przywołują, działaj, pracuj, bo jest to czas, kiedy możesz dużo osiągnąć, kiedy możesz rozpocząć coś nowego, jakiś nowy projekt, możesz zainwestować w coś, możesz nawet powiedzmy spieniężyć coś, to znaczy albo odwrotnie, może kupić coś, nie spieniężyć, może w tę stronę, ale aby do tego doszło, potrzeba jest Twojej intensywnej, wytężonej pracy, więc troszeczkę wyjdź z tego takiego nic nie robienia, z tego takiego troszkę nudzenia się, rusz aktywnie, a na pewno to się w efekcie opłaci i rzeczywiście coś fajnego możesz osiągnąć. No i tego Ci oczywiście życzę. Moi kochani, dla wszystkich cudownego poniedziałku, no i do usłyszenia już jutro.